Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, rozpoczynamy nową funkcjonalność Palestry. Chcielibyśmy zaprezentować Państwu cykl wykładów, które będą jednocześnie umożliwiały Państwu zdobycie punktów szkoleniowych w formie e-learningowej. Te wykłady będziemy publikować na portalu Palestry, lecz po to, by uzyskać punkty szkoleniowe, będziecie musieli Państwo dokonać kilku prostych czynności. Po pierwsze, istnieje potrzeba założenia konta na portalu Palestry. Po drugie, zalogowania się jako użytkownik zgłoszony na, do danego konta. Po trzecie, w zakładce e-Palestra będziecie mogli Państwo otworzyć ten wykład, który Państwa interesuje. Po czwarte, po obejrzeniu wykładu prosiłbym Państwa o kliknięcie komunikatu Wygeneruj certyfikat. Ten certyfikat będzie automatycznie wysłany na Państwa adres e-mailowy, który podaliście Państwo, zakładając konto w Palestrze. Na podstawie tego certyfikatu możliwe będzie rozliczenie się z właściwą Okręgową Radą Adwokacką z obowiązku szkoleniowego. Oczywiście liczba punktów jest wyznaczona poprzez stosowne przepisy regulaminu przyznawania punktów na podstawie uchwały Naczelnej Rady Adwokackiej. Bardzo dziękuję Państwu i mam nadzieję, że ta forma doskonalenia zawodowego spotka się z Państwa aprobatą.